Zima to taki okres, kiedy bardzo często łapie nas handra, moje drogie panie, i chyba się ze mną zgodzicie.
Ja znam na to sposób, czekolada.
I jest jeszcze na to inny sposób, mianowicie niejaka ajurweda. Ale czym jest ajurweda dokładnie? O tym już nasz kolejny gość, Elżbieta Żuk-Widmańska. Witamy serdecznie. Jesteś specjalistką od ajurwedy.
Dobry, witam. Tak.
To może zaczniemy od samego początku. Czymże jest ta tajemnicza ajurweda?
Ajurweda jest najstarszym systemem medyczno-filozoficznym na świecie i liczy sobie około pięciu tysięcy lat i pochodzi z Indii.
Mhm.
Dobrze, powiem inaczej. Z czym to się je?
Znaczy Ajurweda, jak mówi mój nauczyciel od Ajurwedy, doktor Partap Chauhan, bo może powiem, że wszystkiego, co wiem na temat Ajurwedy, uczyłam się w Indiach, że Ajurweda to jest taka instrukcja obsługi do człowieka i dzięki Ajurwedzie możemy dowiedzieć się, w jaki sposób dbać o urodę, w jaki sposób się odżywiać, jaki styl życia prowadzić, po to, żeby być zdrowym.
Super.
Czyli to jest tak, że łączymy ciało z umysłem, z duszą, żeby...
Tak, tak. Ajurweda mówi, że znaczy piękno Ajurwedy polega na tym, że Ajurweda ma holistyczne podejście do człowieka i uważa, że jesteśmy zdrowi, jeżeli nasze ciało, dusza i umysł są w równowadze i bardzo dokładnie i szczegółowo mówi nam, w jaki sposób to osiągnąć.
Mhm. Mhm. Jakim cudem, kobieto, znalazłaś się w Indiach?
<laughs> Oj, to jest bardzo długa historia, ale mogę powiedzieć, że jak w życiu nie ma przypadków, z pracowałam w mediach przez wiele lat i przyszedł taki moment, że chciałam coś nowego w życiu robić i moja przyjaciółka powiedziała mi o Ajurwedzie.
Mhm.
I co zrobiłam? Wpisałam po angielsku słowo Ajurweda i ukazała się strona Jiva Instytutu Ayurveda w Indiach, Faridabad i postanowiłam pojechać tam, bo uznałam, że skoro chcę się tym zajmować, chcę poznać, co to jest Ajurweda, to trzeba to zrobić u źródeł.
Mhm.
No i pojechałam na pierwszy kurs, który był w Indiach, się odbywał właśnie w klinice i tytuł tego kursu był Ayurveda and Beauty, czyli Ayurveda i piękno. No i od tego się zaczęła moja przygoda, która trwa do dzisiaj.
Mhm.
Samo słowo Ajurweda, cóż oznacza?
Słowo Ajurweda składa się ze, z dwóch słów. Ze słowa ayus, które oznacza życie, i ze słowa Veda, które oznacza wiedza. Czyli Ajurweda to jest wiedza o życiu. Z tym, że z ajurwedyjskiego punktu widzenia to słowo życie jest jakby szerszym pojęciem, tak? Bo życie to jest nierozerwalne połączenie ciała, umysłu, zmysłów i duszy.
Dobrze. Ponieważ jesteśmy w Sekretach Buduaru, tutaj zawsze rozmawiamy o tym, jak być piękniejszą, czuć się lepiej, to chciałabym Ci zadać pytanie, no właśnie, co Ajurweda na to?
Tak. Jak być piękniejszą i czuć się lepiej.
I czuć się lepiej, wiesz, spełnioną, szczęśliwą.
Tak, znaczy może powiem też, że według Ajurwedy człowiek nie jest zdrowy, jeżeli nie jest szczęśliwy, tak? Że w ogóle w samej definicji, samej definicji zdrowia w Ajurwedzie mówi się, że oprócz funkcjonowania całego organizmu z, punk- z fizycznego punktu widzenia, człowiek powinien doświadczać szczęśliwości na duszy i umyśle. Czyli według Ajurwedy człowiek, który nie jest szczęśliwy, który nie jest w stanie cieszyć się życiem, nie ma celu w życiu, nie odczuwa takiego prawdziwego, głębokiego wewnętrznego szczęścia, nie jest zdrowy. Więc Ajurweda jakby ogromną rolę przywiązuje do tego wewnętrznego szczęścia i do tego wewnętrznego piękna. I mówi, że nie ma tego piękna zewnętrznego bez piękna wewnętrznego. Oczywiście bardzo szeroko doradza, w jaki sposób dbać o urodę, o skórę, o ciało, jak ćwiczyć, jakie maseczki stosować, jakimi olejami się masować, ale też ogromną rolę przywiązuje do wnętrza, bo zobaczcie, że je, żaden makijaż, żadna najpiękniejsza fryzura nie ukryje, jeżeli ktoś nie jest zadowolony i szczęśliwy, prawda? Jeżeli nie ma tego błysku w oczach.
Mhm.
I właśnie Ajurweda też mówi, jak to osiągnąć. I od wewnątrz, i od zewnątrz.
Nasze panie makijażystki mają na to sposób, bo kiedy my wchodzimy z Moniką do mm, e, e, tej sali, gdzie się malujemy, zawsze prosimy je o kości policzkowe i o trochę zdrowia, czyli różu. I zawsze wyglądamy szczęśliwie. A um, od czego zacząć swoją przygodę z ajurwedą?
Ja myślę, że dobrze jest y, przeczytać w ogóle, nie wiem, czy, czy książkę, czy artykuł, czy poszukać informacji w internecie, żeby zanim rozpoczniemy, zanim zaczniemy stosować metody ajurwedyjskie, żeby cokolwiek na ten temat wiedzieć. Bardzo ważne w ajurwedzie jest oczyszczanie. Tak naprawdę nie ma pięknej cery, właśnie tego błysku w oczu, dobre, wokół, dobrego samopoczucia, jeżeli nie stosujemy diet oczyszczających, oczyszczających czy masaży oczyszczających. Także to oczyszczanie jest tak naprawdę kluczem w ajurwedzie i ono się odbywa na wszystkich poziomach, ale jest to niezwykle pro, proste, no i przyjemne.
No dobrze, ale zaznaczyłaś, że jeśli nie czujemy się dobrze same z sobą wewnątrz, to nie okażemy tego błysku na zewnątrz.
Tak. Tak.
Czy to oznacza, że, że z ajurwedą również związane są jakieś medytacje?
Jak najbardziej. Jak najbardziej Ajurweda mówi, że mm, szczęście i zadowolenie daje spokojny i wyciszony umysł. I teraz w jaki sposób to osiągnąć? I tutaj Ajurweda mówi, że bardzo ważna jest dieta, bo jak wiemy, ma, są pokarmy wyciszające, są pokarmy ym, pobudzające, tak? I w Ajurwedzie istnieje coś takiego jak dieta satwiczna, czyli dieta błogostanu, która daje właśnie nam ten spokojny, wyciszony umysł i taka pełne, pełnię zadowolenia.
No i oczywiście mm, Ajurweda ogromną rolę przywiązuje do oddechu, tak? Czyli o prawidłowy sposób oddychania, no i oczywiście medytacja i ćwiczenie jogi.
Mhm.
Mhm. Czy...
Jak długo tobie, przepraszam, jak długo tobie już towarzyszy ta ajurweda?
No mnie towarzyszy od dwa tysiące czwartego roku. To był pi-, to był właśnie pierwszy ten kurs, o którym powiedziałam, to pojechałam właśnie do Indii w dwa tysiące czwartym roku i od tego czasu no nieprzerwanie się tym zajmuję. No i uczę się oczywiście cały czas, no bo to jest ogrom wiedzy, tak?
Mhm.
Także cały czas kursy i
Co z kosmetykami ajurwedyjskimi, które są dostępne na przykład, tak?
ajurwedyjskimi przede wszystkim. Tak, są dostępne, tak, oczywiście.
Są sklepy i możesz sobie kupić krem.
Tak, można kupić krem ajurwedyjski, ale jakby takim naczelnym założeniem w ajurwedzie jest, że na skórę nie smarujemy niczego, co nie dałoby się zjeść. Czyli jakby z samego założenia są to rzeczy organiczne, prawda? Takie, które nie zawierają konserwantów, nie zawierają chemii. I właściwie każdy kosmetyk org-, organiczny możemy powiedzieć, że to jest kosmetyk ajurwedyjski. No i też w ajurwedzie stosujemy bardzo wiele olei, właśnie naturalnych olei, tak jak olej sezamowy, mm, olej kokosowy, olej z gorczycy, oliwę z oliwek.
Mhm. Nie ma spa, która, które nie oferowałoby zabiegów ajurwedyjskich.
Tak.
Jakie są to zabiegi?
Znaczy przede wszystkim, ym, wspaniałym zabiegiem jest masaż Abhyanga, to jest y, masaż olejowy całego ciała i y, co jest ciekawe, jest to masaż symultaniczny.
Mhm.
W klasycznej ajurwedzie ten masaż wykonują dwie osoby jednocześnie i rzeczywiście są wspaniałe doznanie relaksacyjne. Jest to zabieg, który właśnie wspomaga oczyszczenie organizmu. Bardzo też polecam masaż twarzy. No i przecudownym zabiegiem jest Shirodhara, czyli masaż czoła ciekłym, y, strumieniem ciepłego oleju sezamego. Jest to zabieg, który bardzo głęboko relaksuje i też, tak jak wszystkie zabiegi ajurwedyjskie, jest również stosowany do leczenia. Nie tylko do relaksu i odprężenia, ale również jakby masaże i zabiegi są częścią w ogóle terapii ajurwedyjskiej.
Mhm.
Często właśnie widzi się w różnych programach ten zabieg, który nie wiem,
Tak, ten właśnie, z, także każdemu radzę spróbować, bo naprawdę jest to przecudowne, w ogóle wspaniałe, relaksacyjne doznanie.
ja mam od razu skojarzenia z jedną z... Czemu się śmiejesz? <laughs> Z chińskich kar, w którym na czoło kapano wo- wodą i nie wiem, czy bym się potrafiła zrelaksować, mając takie skojarzenia.
Kapano, tak. Właściwie tutaj jakby y, sekretem tego zabiegu jest to, że ten olej nie może kapać, tylko on pły-, tylko on leci, tak? Właśnie nie, nie może kapać. I też to nie jest tak, że on leci w jedno miejsce. Prawidłowe jakby wykonanie tego zabiegu wygląda w ten sposób, że mamy garnek miedziany, w którym jest zrobiona dziurka, jest sznureczek bawełniany i ten olej, ciepły olej spływa po tym sznureczku i jeden terapeuta trzyma ten garnek w ręku, prawda, on, on oczywiście wisi na specjalnym stojaku i delikatnie garnkiem porusza, także ten strumień masuje czoło, a drugą dłonią masuje jeszcze głowę. Więc nie ma takiego momentu, że on, że właśnie, że ten olej kapie, czy jakby leci cały czas w jedno miejsce.
Mhm.
Rozumiem, że do tego jakaś relaksacyjna muzyka.
Ależ oczywiście muzyka i piękny zapach. I w ajurwedzie mówimy, że w trakcie zabiegów ajurwedyjskich muszą być zaspokojone wszystkie zmysły.
Mhm.
Czyli można jeść?
Dostaje się po właśnie coś dobrego do zjedzenia, dostaje się herbatę ajurwedyjską albo na przykład, nie wiem, rodzynki, daktyle, coś takiego, co ma słodki smak, ponieważ słodki smak daje ten efekt pełni zadowolenia i szczęścia. Nie za dużo oczywiście.
Rozumiem. I rozumiem, że czekolada odpada.
No, czarna może być, ale nie w nadmiarze.
Okej.
W Ajurwedzie Ajurweda o tyle jest piękna, że jakby niczego nie zabrania, ale stosuje zasadę równowagi i umiaru, tak?
Okej. Rozumiem.
A propos jedzenia, bo to, to chciałabym, żebyśmy też wspomniały o kuchni ajurwedyjskiej.
Co to o tym jedzeniu dzisiaj tak dużo?
Jestem bardzo głodna. <laughs> A propos kuchni ajurwedyjskiej, czym się charakteryzuje?
Znaczy kuchnia ajurwedyjska przede wszystkim jest kuchnią wegetariańską, tak? Czyli, yy, czyli są to owoce, warzywa, ale również ryż, tak? Głównie ryż basmati, soczewice, yy, fasole, groch, wszystko to, co jest nieprzetworzone. No i oczywiście nasiona, orzechy, miód, sklarowane masło i mleko.
Mhm.
Mhm.
I no i przyprawy, tak?
Ja pamiętam z...
Oczywiście no całe bogactwo przypraw, głównie chodzi tu o przyprawy, które wspomagają trawienie. Jakby w ajurwedzie te przyprawy dodajemy nie tylko po to, żeby poprawić smak i aromat potraw, ale również po to, żeby wspomóc trawienie.
Mhm.
Wiesz co, ja tak słucham, co, co opowiadasz, Elżuniu, i tak sobie myślę, że tak z, z każdym kolejnym warunkiem coraz więcej, większej ilości naszych widzów opadają twarze i sobie myślę, no to już w ogóle nie dla nas. Ani wegetarianie, ani umiar, ani...
Nie.
Dla kogo więc jest ajurweda?
Znaczy ajurweda jest dla każdego, tylko ym, ja myślę, że jeżeli ym, posiadamy wiedzę, na przykład wiemy, że posiłek wegetariański trawimy od dwóch do czterech godzin, tak? Od momentu zjedzenia, strawienia, wydalenia, zależnie oczywiście od wielkości posiłku. Natomiast posiłek mięsny około trzydziestu sześciu godzin. I ym, chcemy być zdrowi i tak naprawdę jedna z zasad diety ajurwedyjskiej mówi, że nie powinno się jeść y, kolejnego posiłku, jeśli ten pierwszy posiłek nie został strawiony. Tak? I zobaczcie, że nawet kiedyś w naszej tradycji nie dało się mięsa codziennie. Jadało się mięso na przykład raz w tygodniu.
Mhm.
Tak? Nawet jak rozmawiałam z moją babcią, która się wychowała na wsi, ona mówi, no gdzie codziennie? Nie, mięso jadało się raz w tygodniu i to było zdrowe, tak? Że jadano oczywiście, jadano mięso, ale też odpowiednio ono było przygotowane, z przyprawami, uduszone, usmażone, ale zobaczcie, że nie codziennie tak jak teraz. Ja myślę, że dzięki dostępności y, takiej ilości jedzenia bardzo często odżywiamy się codziennie, tak jakby było Boże Narodzenie. A Ajurweda mówi, zachowaj umiar.
A co z serami?
Sery biały jak najbardziej. Znaczy powinno się też unikać jedzenia sfermentowanego. Jakby w ajurwedzie jest kilka takich naczelnych zasad dotyczących odżywiania.
Mhm.
Mój doktor zawsze mówi, że to są, dwie są najważniejsze, że to jest ilość spożywanego pokarmu i jakość spożywanego pokarmu.
I że ta ilość, nie wiem czy wiecie, że ludzki żołądek jest wielkości pięści i złota zasada ajurwedy mówi, że powinniśmy w jednym posiłku zjeść taką ilość pokarmu, to jest jedna trzecia pokarm stały, jedna trzecia pokarm płynny i jedna trzecia pusta przestrzeń.
Mhm.
I jeżeli jesteśmy w stanie zachować tą zasadę, to jest tak naprawdę gwarantem naszego zdrowia, ponieważ wtedy to jedzenie, które jemy, ono jest do końca trawione. A Ajurweda mówi, że jeżeli jedzenie nie jest do końca strawione, to powstaje taki toksyczny materiał, który się nazywa ama. I mój nauczyciel, mój doktor mówi, że ama to jest mama, że to jest matka wszystkich chorób. I tak naprawdę w Ajurwedzie mówi się, że jesteśmy tym, co trawimy, a nie tym, co jemy, tak? Bo można jeść najlepsze jedzenie na świecie, natomiast jeżeli to jedzenie nie jest do końca trawione, przyswajane i wydalane, no to jakie to ma znaczenie? Więc jeżeli pamiętamy nawet chociażby o tych dwóch zasadach i nawet jeżeli już jemy to mięso, tak, ale zachowujemy tą zasadę właśnie dobrej jakości, tak, że to nie jest, nie wiem, sztucznie karmione, tak, czyli że jemy mniejszą ilość, odpowiednio przyprawiamy, staramy się nie jeść za często, no to przynajmniej robimy ten jeden krok ku zdrowiu, tak? Jeszcze powiem wam, bo to jest moje ulubione powiedzenie mojego doktora, że jak nie ma to tego, co najlepsze, to następne do najlepszego, tak? Więc jeżeli nie jesteśmy w stanie być na diecie wegetariańskiej, bo ja zawsze uważam, że to jest indywidualna decyzja każdego człowieka, no to przynajmniej możemy w taki sposób je spożywać, żeby to było jak, dla, jak najbardziej dla naszego zdrowia pozytywne.
Mhm.
Mhm.
Cieszy się popularnością w Polsce Ajurweda?
Coraz większą. Przyznam się, że jak ja właśnie zaczynałam w dwa tysiące czwartym roku, to no niewiele osób w ogóle wiedziało, co to jest, a myślę, że chociażby to, że widzimy, ile zabiegów jest w tej chwili w spa, prawda, że, większ-, że w wielu gabinetach kosmetycznych czy w spa te mm, masaże i zabiegi są dostępne.
Mhm.
I często jest tak, że ktoś przychodzi na masaż i jest po prostu absolutnie zachwycony. No i zaczyna szukać, co to jest ta ajurweda, tak? No i wtedy powoli dochodzi do tej ogromnej wiedzy i głębi i tak naprawdę no, ja uważam, że to jest taki rodzaj, jakby to powiedzieć, nauki, z której można czerpać całe życie i na każdym poziomie.
Mhm. Wchodząc na stronę mm, poświęconą, mm, poświęconej Ajurwedzie, znalazłam coś takiego. Określ typ swojego ciała. O co tu chodzi z tymi typami?
Tak, typ konstytucyjny. Co, o co chodzi? Często właśnie ym, y, w sanskrycie ta nazwa brzmi dosza, tak? I ym, jest problem, jeśli chodzi o tłumaczenie nazw, ponieważ y, można to określić właśnie jednym słowem dosza, natomiast y, u nas bardzo często spotykamy nazwę albo typ energetyczny, albo typ konstytucyjny.
Mhm.
O co chodzi? Według Ajurwedy cały świat składa się z pięciu elementów. To jest przestrzeń, powietrze, woda, ziemia i ogień. I w każdym z nas występuje te pięć elementów, ale w każdym w innych proporcjach. I jakby te typy określają, ile z danego, danych elementów jest w każdej, w każdej osobie, tak?
Jak można określić taki typ?
Najprościej jest przynajmniej raz w życiu przyjść do lekarza ajurwedyjskiego, natomiast jeśli jest to niemożliwe, w tej chwili na wielu stronach internetowych poświęconych ajurwedzie jest taki specjalny kwestionariusz, który można wypełnić i dowiedzieć się, jakim jesteśmy typem według ajurwedy. Jedyne, co chcę powiedzieć, że Z doświadczenia, że wiem, że wiele osób popełnia błąd wypełniając ten, odpowiadając jakby na te pytania, które są zawarte w tym kwestionariuszu, ponieważ y, odpowiada na nie, y, te odpowiedzi dotyczą sytuacji teraz, natomiast odpowiadając na nie trzeba spojrzeć na siebie z perspektywy całego życia. Jeżeli mamy pytanie dotyczące wagi, jeżeli mamy pytanie dotyczące budowy ciała czy wypróżnienia, to jest tak, jak było przez całe życie, a nie to, co jest teraz. I druga sprawa, że to właśnie pokazuje, jakim typem według ajurwedy jesteśmy, a nie pokazuje, czyli jaką doszą jesteśmy, a nie pokazuje, która z dosz jest w nierównowadze, bo to jest najczęściej popełniany błąd. Więc dobrze jest nawet, jeżeli zrobimy sobie ten test, czy poczytać więcej na ten temat, czy właśnie przyjść do osoby, która jest ekspertem od ajurwedy, żeby się upewnić, że to rzeczywiście tak jest.
Mhm. Ja mam wrażenie, że oprócz tego, że zajmujesz się ajurwedą na co dzień, bo jesteś specjalistką, to widzę, że stało się to twoją ogromną pasją życiową.
Tak, tak, znaczy jest to w ogóle y, mój sposób na życie i w ogóle w tej chwili nie wyobrażam sobie, że, że mogło być, mogłoby być inaczej, że mogłabym w ogóle robić cokolwiek innego.
Mhm.
Ile by- czasu byłaś w Indiach?
Znaczy ja byłam w Indiach wiele razy, y, krótszym, w krótsz, że tak powiem, w krótszych okresach, na krótsze okresy, ponieważ mam małe dziecko i nie bardzo mogę sobie pozwolić, żeby do Indii po prostu na rok czy na pół roku wyjeżdżać, aczkolwiek bardzo bym chciała, ale byłam w tej chwili już dwanaście razy.
Mm.
Mhm.
Tak, i, i na północy, ale też, yy, ponieważ kolebką ajurwedy jest południe Indii, a klinika doktora, z którym ja współpracuję, mieści się na północy, więc postanowiłam raz zobaczyć, jak wygląda ta ajurweda właśnie na południu i skończyłam też taką szkołę, to jest szkoła ajurwedy i panchakarmy właśnie na południu Indii, kurs dotyczący masaży ajurwedyjskich i dietetyki.
No dobrze, e, Elu, reasumując jeszcze raz, podstawowe zasady ajurwedy.
Podstawowe zasady ajurwedy. Przede wszystkim yy, żyć z miłością, tak? Nauczyć się kochać siebie i, i szacunku do innych ludzi. I Ajurweda mówi, że człowiek nie może być zdrowy, jeżeli nie nauczy się wybaczać i jeżeli nie, nie nauczy się odczuwać wdzięczności. I ja bym powiedziała, że to są dwie bardzo istotne rzeczy i od tego ja bym zaczęła. A później staramy się odżywiać odpowiednio i oczywiście oczyszczać organizm. Wszystkie diety oczyszczające, wszystkie programy oczyszczające ajurwedyjskie są niezwykle istotne dla zdrowia. No i oczywiście ćwiczyć, ćwiczyć, później można przejść do medytacji, ale jak mówię, Ajurweda daje taki wachlarz przeróżnych rzeczy. Jeżeli chcemy tylko się zająć urodą, możemy tylko urodą. Jeżeli chcemy czegoś więcej w ajurwedzie odnaleźć, jak najbardziej. Wszystko tam jest.
Mhm. E, tak patrzę na ciebie i pewnie z zazdrością też patrzą, e, taką zdrową oczywiście, <laughs> nasze widzki, te, które mają jakiekolwiek problemy z wagą. Nie mówię tutaj o nadwadze stricte, ale też o niedowadze.
I chciałabym, czy, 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 ajur, czy Ajurweda jest pewnym sposobem na dojście do idealnej dla nas wagi? Nie mówię do tej widzianej w żurnalach, bo niektórzy są bardzo szczupli, niektórzy są zawsze troszeczkę tacy przy kości.
Tak. Tak. Pulchni, tak. Znaczy jak Ajurweda zakłada, że każdy człowiek jest inny, tak? I tak jak nie ma jednej dobrej diety dla wszystkich, tak jak nie ma jednej prawidłowej wagi dla wszystkich. Jeżeli, tak właśnie jak mówiłyśmy na temat właśnie doszy. Jeżeli u kogoś dominuje powietrze i przestrzeń, czyli według Ajurwedy jest doszą wata, będzie całe życie szczupły. I nie musi tutaj specjalnie ani w to wkładać pracy, ani troszczyć się. Natomiast jeżeli ktoś według Ajurwedy jest doszą kafa, czyli dominuje u niego woda i ziemia, będzie zawsze pulchny, bo taka jest jego natura. Tak? I nie znaczy, że ktoś jest szczupły dlatego, bo jest chory.
Mhm.
Nie, po prostu taka jest jego natura. Natomiast osoba, u której właśnie, tak jak mówię, będzie dominowała woda i ym, ziemia, będzie zawsze lekko pulchna. Tak? I tak jak my mówimy w Ajurwedzie, nie da rady z kafy <laughs> zrobić waty.
Mhm.
Najważniejsze, żeby... Dlaczego jeszcze możemy wrócić do tego testu? Jeżeli właśnie wiemy, jakim, jakim jesteśmy typem według Ajurwedy, jesteśmy w stanie indywidualnie dopasować dla siebie dietę, dzięki której będziemy zdrowi, dzięki której będziemy w stanie utrzymać naszą naturalną wagę. Tak?
Czyli jeżeli jesteśmy na przykład troszeczkę za dużo mamy tego ciała, to możemy dojść do wagi dla siebie idealnej.
Jak najbardziej, idealnej, tak, ale tak jak mówię, to nie jest tak, że, to jest ide- że ta jedna waga jest idealna dla wszystkich.
Mhm.
Mhm.
Że Ajurweda ma bardzo takie indywidualne spojrzenie na człowieka.
Pozostała nam już tylko minuta do końca programu.
Okej.
Elżbieto, było nam dzisiaj chyba niezwykle, niezwykle interesująco i miło.
Niezwykle interesującą. Ja tylko żałuję, że nie mogłyśmy zobrazować dzisiaj tej ajurwedy, więc musimy odwiedzić koniecznie z kamerą Elżbietę w jej gabinecie.
Bardzo się cieszę. Zapraszam serdecznie.
Ja już mam propozycję dla Elżbiety, którą będę miała dla niej po programie.
Jedno jest pewne, ajurweda, mnie się tak przynajmniej wydaje, jest idealnym sposobem na nadmiar stresu, prawda?
Zdecydowanie.
No i tym oto mało stresującym akcentem.
A my możemy się, zasta- się zastanowić, czy jesteśmy chorzy, czy zdrowi, bo ja doszłam dzisiaj do, po tym programie do wniosku, że jestem bardzo chora.
Dlaczego?
Nie.
No tak. Żartowałam. <laughs>
Agnieszka żartowała i tym mało stresującym akcentem z uśmiechem żegnamy się już z Wami.
I zapraszamy na piątek na kobiece śniadanie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.